Czy zdarzyło ci się budzić kilka razy w nocy tylko po to, żeby pójść do łazienki? Jeśli odpowiedź brzmi tak, wiedz, że nie jesteś w tym sam. Miliony osób, zwłaszcza po pięćdziesiątym roku życia, borykają się z tym problemem, który lekarze nazywają nykturią. Co ciekawe, rozwiązanie może być znacznie bliżej niż myślisz. W rzeczywistości może znajdować się w twojej własnej kuchni, w lodówce albo na targu za rogiem. Dziś porozmawiamy o trzech warzywach, które mogą znacząco wpłynąć na jakość twojego snu. Aby zrozumieć, jak działają te warzywa, najpierw musimy zrozumieć, co dzieje się z naszym ciałem w nocy. Nasze nerki działają jak rodzaj ciągłego filtra, oczyszczając krew i produkując mocz. W ciągu dnia pracują intensywniej, ale w nocy powinny zwalniać, abyśmy mogli odpocząć. Z biegiem lat nasze ciało produkuje mniej hormonu zwanego wazopresyną, który odpowiada za zagęszczanie moczu w nocy. To tak, jakbyśmy mieli kran, który nie zamyka się do końca. Dodatkowo problemy takie jak cukrzyca, nadciśnienie lub powiększona prostata mogą pogorszyć sytuację. Tutaj wchodzi rola odżywiania. Niektóre konkretne składniki odżywcze pomagają naszemu organizmowi skuteczniej utrzymywać równowagę płynów. Mówimy głównie o potasie, magnezie i specjalnych błonnikach, które pomagają stabilizować poziom cukru we krwi. Pierwszym warzywem, które chcę przedstawić, jest szpinak. Może się wydawać zbyt proste, ale to zielone, liściaste warzywo to prawdziwy skarb odżywczy. Szpinak zawiera imponującą ilość magnezu, minerału, który uczestniczy w ponad trzystu procesach w naszym organizmie. Magnez działa jak naturalny regulator, pomagając mięśniom się rozluźnić i utrzymując stabilny poziom cukru we krwi przez całą noc. Kiedy poziom cukru jest pod kontrolą, nerki nie muszą tak ciężko pracować, aby go filtrować, co pozwala ci lepiej spać. Potas obecny w szpinaku również zasługuje na uwagę. Ten minerał współpracuje z sodem, aby regulować ilość wody w naszym organizmie. Kiedy mamy za dużo sodu i za mało potasu, organizm ma tendencję do zatrzymywania nadmiaru płynów. Szpinak pomaga zrównoważyć tę równowagę. Jednym z najlepszych sposobów spożywania szpinaku jest dodanie kilku liści do porannego soku owocowego. Smak jest niewyczuwalny, ale korzyści są realne. Możesz też szybko podsmażyć go z czosnkiem i oliwą jako dodatek do obiadu.
Ważne jest, aby spożywać go regularnie, a nie tylko od czasu do czasu. Drugim warzywem jest cukinia, jedno z najbardziej niedocenianych warzyw, jakie istnieją. Wiele osób kręci na nią nosem, ale cukinia jest bogata w wodę strukturalną i niezbędne minerały. W przeciwieństwie do zwykłej wody, woda obecna w cukinii zawiera składniki odżywcze, które pomagają organizmowi wykorzystywać ją w bardziej efektywny sposób. Cukinia zawiera idealną równowagę między potasem a magnezem. Ta równowaga jest kluczowa, aby nerki działały harmonijnie w nocy. Dodatkowo zawiera delikatny błonnik, który pomaga utrzymać stabilny poziom cukru we krwi przez dłuższy czas. Praktycznym sposobem na włączenie cukinii do diety jest przygotowanie makaronu z cukinii. Za pomocą zwykłej obieraczki możesz zrobić cienkie plastry, które po szybkim podsmażeniu mają teksturę podobną do makaronu. Ta sprytna zamiana redukuje węglowodany, a zwiększa wartości odżywcze. Inną opcją jest pieczona cukinia. Pokrój na plastry, przypraw ziołami i włóż do piekarnika, aż się zarumieni. Proces pieczenia koncentruje składniki odżywcze i sprawia, że smak jest bardziej wyrazisty. Możesz przygotować większą ilość i spożywać przez cały tydzień. Trzecim warzywem, które może zrewolucjonizować twoje wieczory, jest ogórek. To orzeźwiające warzywo składa się w około dziewięćdziesięciu pięciu procentach z wody, ale to nie jest zwykła woda. To woda bogata w minerały, które pomagają organizmowi naturalnie i łagodnie usuwać nadmiar sodu. Ogórek działa jak łagodny diuretyk w ciągu dnia, pomagając usuwać nadmiar płynów, gdy jesteś obudzony i aktywny. To oznacza mniej pracy dla nerek w nocy. Dodatkowo błonnik zawarty w ogórku jest wyjątkowo łagodny dla układu trawiennego. Jednym z ciekawych związków zawartych w ogórku jest krzemionka, minerał, który pomaga wzmacniać tkanki i może przyczyniać się do prawidłowego funkcjonowania układu moczowego. Chociaż jest to subtelny efekt, w połączeniu z innymi składnikami odżywczymi może zrobić różnicę. Najprostszym sposobem spożywania ogórka jest przygotowanie wody smakowej. Pokrój cienkie plasterki i zostaw w dzbanku z wodą na kilka godzin. Możesz dodać kilka listków mięty, aby uzyskać jeszcze przyjemniejszy smak. Tę wodę najlepiej spożywać po południu, dając organizmowi czas na przetworzenie płynów przed snem. Możesz także przygotować orzeźwiające sałatki z ogórkiem, dodając odrobinę octu jabłkowego i soli morskiej. To połączenie pomaga naturalnie zrównoważyć elektrolity w organizmie.
A teraz jak wykorzystać te trzy warzywa w sposób strategiczny? Kluczem jest odpowiedni moment i konsekwencja. Najlepiej spożywać te warzywa podczas obiadu lub podwieczorku, unikając dużych ilości tuż przed snem. Praktyczną sugestią jest stworzenie tygodniowego harmonogramu. W poniedziałek i wtorek skup się na szpinaku. W środę i czwartek na cukinii. W piątek i sobotę na ogórku. W niedzielę możesz połączyć wszystkie trzy w specjalnej sałatce. Pamiętaj, że rezultaty nie pojawiają się z dnia na dzień. Nasze ciało potrzebuje czasu, aby się zaadaptować i odpowiedzieć na zmiany żywieniowe. Niektóre osoby zgłaszają poprawę już po dwóch tygodniach, inne potrzebują miesiąca lub więcej. Ważne jest również uwzględnienie innych czynników, które wpływają na jakość snu. Unikaj napojów z kofeiną po godzinie piętnastej. Ogranicz spożycie soli podczas kolacji i staraj się jeść kolację co najmniej trzy godziny przed snem. Te warzywa nie zastępują leczenia medycznego, gdy jest ono konieczne. Jeśli regularnie budzisz się więcej niż trzy razy w ciągu nocy, koniecznie skonsultuj się z lekarzem, aby zbadać możliwe przyczyny tego stanu. Natura oferuje nam proste i skuteczne narzędzia do poprawy jakości naszego życia. Szpinak, cukinia i ogórek to łatwo dostępne produkty, które można znaleźć na każdym targu lub w sklepie i mogą naprawdę wpłynąć na twoje samopoczucie w nocy. Sekret tkwi w konsekwencji i cierpliwości. Zacznij powoli, wybierz warzywo, które najbardziej ci odpowiada i stopniowo wprowadzaj pozostałe. Twoje ciało podziękuje ci spokojniejszymi nocami i bardziej energicznymi dniami. Jeśli ten materiał był dla ciebie pomocny, nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować kanał, aby otrzymywać więcej porad dotyczących zdrowia i dobrego samopoczucia. Udostępnij ten film znajomym i rodzinie, którzy również mogą skorzystać z tych informacji. Napisz w komentarzach, które z tych warzyw już regularnie spożywasz, a które zamierzasz włączyć do swojej diety. Twoje doświadczenie może pomóc innym osobom, które przechodzą przez podobną sytuację. Do zobaczenia w kolejnym filmie i życzę Ci bardziej regenerujących i spokojnych nocy.